Czy niska samoocena jednego z partnerów może wpływać negatywnie na dynamikę związku? W dzisiejszych czasach, kiedy relacje międzyludzkie stają się coraz bardziej skomplikowane, ważne jest, abyśmy zrozumieli, jak własne postrzeganie siebie wpływa na nasze relacje z innymi, zwłaszcza w kontekście związku małżeńskiego. Z psychologicznego punktu widzenia niska samoocena może prowadzić do wielu negatywnych konsekwencji. Osoba z niską samooceną może czuć się niegodna miłości i szczęścia, co z kolei może prowadzić do zazdrości, niepewności, a nawet toksycznych prób kontrolowania każdego aspektu życia partnera. Taka osoba może również mieć trudności z wyrażaniem własnych potrzeb i szanowaniem granic, co może prowadzić do konfliktów i nieporozumień nie tylko w związku, ale i z szerszym otoczeniem. Biblia uczy nas o wartości i godności każdej osoby. W drugim rozdziale listu do Efezjan, werset dziesiąty czytamy: Jesteśmy bowiem Jego dziełem stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. To zdanie przypomina nam, że każdy z nas jest cenny w oczach Boga i stworzony do wielkich rzeczy. To przesłanie może być bardzo mocnym lekarstwem na niską samoocenę, ponieważ przypomina nam o naszej wewnętrznej wartości i celu, który przekracza nasze własne ograniczenia i wątpliwości. Aby zbudować zdrowy związek, ważne jest, aby obie strony pracowały nad swoją samooceną. Praca nad sobą to nie tylko indywidualne zadanie, ale także coś, co można robić wspólnie. Jak napisał Salomon w dwudziestym siódmym rozdziale Księgi Przysłów, żelazo żelazem się ostrzy, a człowiek urabia charakter bliźniego. W naszym kontekście to przypomnienie, że partnerzy powinni się wzajemnie wspierać, pomagać sobie w rozwoju i wzajemnie się motywować do bycia najlepszą wersją siebie. W praktyce oznacza to akceptację siebie i swojego partnera, rozmowy o własnych uczuciach i potrzebach, a także wspólne dążenie do rozwoju duchowego i emocjonalnego. Modlitwa i wspólne studiowanie Słowa Bożego mogą być potężnymi narzędziami, które pomogą obu partnerom zrozumieć swoją wartość w oczach Boga i wzajemnie się doceniać.
Niska samoocena jednego z partnerów może rzeczywiście wpływać negatywnie na dynamikę związku. Ale pamiętajmy, że w Chrystusie mamy nadzieję i moc do przemiany. Przez wzajemne wsparcie, modlitwę i zaufanie Bogu możemy pokonać te trudności i zbudować silniejsze, zdrowsze relacje, które odzwierciedlają miłość i wartość, jaką Bóg w nas widzi. Niech ten tydzień będzie dla Was czasem refleksji nad własną wartością w Chrystusie i nad tym, jak możecie wspierać swojego partnera w budowaniu zdrowej, pełnej miłości relacji. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi. Amen.